Jak przyjemnie jest wyjechać z miasta i wskoczyć na taką szosę. Ech, człowiek odpoczywa wręcz. Jest to czysta przyjemność, nie żadna praca. <laughs> Jesteśmy na wschód od Toronto. Już kiedyś o tym mieście wspominałem, przyjeżdżałem tutaj parę razy już z wami. Pickering się nazywa. Tu jest elektrownia nuklearna. To jest taki gwóźdź programu w tym mieście. Jesteśmy teraz, jak kiedyś wspomniałem, już większość ludzi mieszka przy jeziorze, bliżej, no, kilka kilometrów na południe od tego miejsca, gdzie jesteśmy teraz. Jesteśmy po północnej stronie bardziej Pickeringu. No tu są jeszcze głównie po prostu farmy, pola, jakiś lasek, to tu, to tam. Tutaj na tej północnej części miasta to jedyną oznaką, że jest jakaś cywilizacja niedaleko, to są te linie wysokiego napięcia z tej elektrowni. Tam jeszcze dalej w Darlington jest następna elektrownia. Także tu się jakby tak kumuluje te przesyłanie energii tutaj w tych okolicach. W tym Darlington no tyle jest ciekawa rzecz, że wykopali już dół i tunele i zaczęli tam cementować fundament na ten modułowy, ten małe modułowe reaktory. Dwa chyba będą montować tam, nie? Bo te reaktory jądrowe, które mamy w Ontario, to są już staruszki. Ten system dosyć bezpieczny jest, CANDU się nazywa, przez C, CANDU. System jest bezpieczny, ale po prostu już są tak stare, że po prostu no, są już więcej, ciężko, za dużo kosztuje, by je ciągle remontować. Tą całą, nie tylko same reaktory, ale całą resztę dookoła nich. Nie?